Sorry.
Ty jesteś ty?
Nie lubię takich
Powiedz.
Nie, ty powiedz.
odcinków.
No nie no.
Ale my byliśmy wcześniej niż ty.
Dobra, widzowie, koniec tego p***nia.
Wcześniej.
Kolejny odcinek Bungee i kolejna edycja czegoś, co już było, ale bardzo wam się spodobało.
Goat przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Co ty kurwa niedobrego zjadles dzisiaj?
Krocze twojej starej, kur... No, mm. Krokiety od twojej starej, przepraszam, byłem u was w restauracji. Jezu. Fatalne przejęzyczenie.
Rażenie prądem.
No kurwa, przez przypadek mi się powiedziało, no.
Rażenie prądem trzy. <laughs> Nie, widzowie, bardzo wam przypadł odcinek do gustu ugotowanie edycja Bungee, a dziś w bardziej profesjonalnych warunkach.
Przejęzyczyłem się, przepraszam.
Będziemy gotować. Ja nie wiem co. Wiem, że Kuba go przygotowywał składniki, więc to nie będzie na pewno nic dobrego.
I ja coś nie coś wiem, ponieważ było tak, że Kuba to wszystko zamawiał podczas rozmowy na wideo, ale ja nie widziałem, jak to wygląda na żywo.
No też słyszałem o jakichś penisach.
Ja tylko słyszałem, co to plus minus może być, ale Kuba powiedział, że jak dostał zamówienie i zobaczył tą paczkę i ją otworzył, to lekko się przeraził.
Eee.
Zjadłem mi się czyli to sobie
Dobra, pokażcie.
Macie się...
lepiej siadało. To wiesz.
No dalej, dalej. Spokojnie. Są tutaj różne przedmioty.
Bycze jaja.
To na pierwszy rzut oka.
Ja, trzeba powiem tak, ja pizzę z... <laughs> Ja pizzę z karmą zjadłem.
To na pierwszy, na pierwszy rzut oka to są po prostu bycze jaja. To zobacz, jakie mięciutkie w ogóle, jak jaja.
A czemu to jest niby takie niedobre?
Dobra, wyobraź sobie to, jak to gryziesz.
Tutaj mamy k*** wołowy. Jest to p...
To jest wo...
Krótszy niż swój.
Jest to p... Dość długi, kurwa. Chyba. To co, to co to jest, kurwa?
To jest penis wołowy.
To będzie penis.
To jest penis, bo on się wysuwa.
Tu mamy nerkę. Nerka. A tu co to jest?
Języki.
Wieprzowe ozory, zobacz sobie.
Sam widok mnie tego przeraża.
To i to będzie full freestyle, chłopie.
Pisami czy to jest full freestyle?
Co tu może być trudnego?
To kto to będzie gotował?
To jest stuletnie jajo.
Nie.
Kraj pochodzenia. Konserwowane jaja kacze. Sfermentowane. Kacze jaja stuletnie.
I co, Patryk, dalej jest fajny odcinek?
Ty, ale one są w skorupie. Nie, one są ugotowane na twardo. Nie, no to zróbmy sobie na appetizer. <laughs> Zaczniemy gotować.
Przystawka tak zwana.
Dobra, próbuję.
Przystawka, jakąś przekąskę. Wydaje mi się, że to jest jajko na twardo i trzeba je obstukać. Jest na twardo.
Patrz.
Jest na twardo, nic nie słychać, to jest debil. Na twardo.
Na twardo.
No, na twardo.
Na miękko, na miękko, bo chlupie.
Nie jest na miękko.
Zobaczysz.
Co to jest?
Jest mega okej. Nie, no jak dla mnie jest okej, tak?
No bo jest stuletnie.
Dobra, ja ubieram swoje.
Eee.
Nie no, pachnie jak normalne jajko. No.
Male jajko.
Nie. To ja to później.
Ale całe naraz do ryja.
Nie, no ja bym, żebyście ugryźli pół, bo zobaczcie też, jak w środku wygląda.
Dobra, zobacz jak to wygląda stąd. Tu normalnie widać w środku. Dobra, ale nie może być tak, stary, że on ugryzie i wypluje i ten. No nie, musimy coś zrobić, że nie ma, że se wypluwasz, a tylko musisz to zjeść.
Ja to po prostu Gen Z to jadło, nie? Jest smaczne.
Nie, bo na przykład jak jadłeś pizzę, to ugryzłeś i wyżrałeś.
<laughs> Gen Z to jadło.
Musisz to zeżreć, po prostu. Musimy to zeżreć, stary, to jest bungee. Trzeba zjeść całe jajko i tak jak wszystko robimy, ale to, no to weźmiesz miał wiadro, żgasz, żresz.
Ale ja mam odruchy wymiotne od razu, to nie...
Żeby nie było, że wiesz, że nie zjem już. No nie, jemy wszystko, żramy, jemy, żramy, jemy.
To musimy?
No nie.
<laughs> Nie możemy coś...
Wyobraź sobie to takie jajeczko z ramenu. Tonkotsu ramen.
Tak, dobra, zgniłe jajo, nie?
To!
Tragiczne. Może marynarze kto pierwszy. To będzie fajne, bo nie będziesz wiedział, jak smakuje od razu, a nie trzeba będzie latać z kamerą tutaj zobaczyć.
Trzy, cztery.
Cztery. Dobrze.
Czemu on kurwa wsadź, wyciągnął se gila z nosa i przykleił do szyi?
Bo nie będziesz wiedział, jak smakuje od razu, a nie trzeba będzie latać z kamerą.
Widzisz? <laughs> Ja pierdolę, pojebany.
Tutaj zobaczyć.
Trzy, cztery.
Cztery. Dobrze, maryna...
Dobrze, wygrałem, wygrałem.
Nie, poczekaj, marynarza powiedział, miał grać paprykami trzy, cztery.
Trzy, cztery. Do trzech.
Nie, do jednego.
Do trzech. Do trzech.
Do jednego, Dawid, to jest bungee.
Chłopie, jeszcze trzeba ugotować.
Da.
O!
Nie, kurwo! Jeba...
Wypluł mu na rękę, fuj.
Żresz to! Bierz mi z łapy i żresz. Jedziesz.
Aaaa! Przesada, fuj, kurwa! Wyżygany, o! Mm.
Nikomu nigdy w życiu
Aż mi kurwa żygami pod kurwa nos zajechało. A to nie ja, a ja się, ja nie miałem odru...
się nie zrzałem na rękę, nie?
Dominik przesyła cztery złote
Czuję to w zębach, czuję to w zębach.
Zamknij ryj już.
osiemdziesiąt osiem groszy. Okej, jak jutro wpłacę siano na konto, to dam na sprawy kościoła więcej w celu rozgrzeszenia, a za popełnione grzechy w ostatnim czasie czy pięćdziesiąt złotych będzie odpowiednią kwotą?
Tak? Tu jest twój kościół. My wszystko wybaczymy. Każdy grzech, nawet kardynalny. No.
Chyba chcę tutaj zagotować coś.
Pomiel, ja tak gryzłem, próbowałem gryźć to.
Aha, bo ostatnio dostałem pytanie, czy możecie mi wysyłać nudesy waszych dziewczyn? Pełnoletnich oczywiście. Jeszcze jak? Możecie. Możecie. Tu jest wasz ksiądz, który oceni stan waszych dziewczyn. No. Proszę bardzo. Jak ma piętnaście lat, to wtedy nie.
To, ale jak poczujesz tą konsystencję, to się zżygasz.
Serio?
Albo zjesz, bo ty, ty jesteś też je... Muszę...
Czy chłopaków może być? Chłopaków nie weryfikujemy. Za dużo skandali było z, z ministrantami.
Nie było tematu, luz.
<laughs>
A co ty takie... Co ty k***a kaczuchy tańczysz, o co?
Ocena smaku?
Normalne jajko. Tylko konsystencja jest
No. A najbardziej lubię takie z warkoczykami.
jakbyś szczura złapał. Zjadłbym to, ale jak myślałem o tym, że on mi się dał na rękę, widziałem to k***aną rękę z tym k***a jajkiem i tą konsystencję w nie.
Ale jak, co ty gadasz? <laughs> Muszę się kurwa za każdym razem pisać, co ty gadasz, bo to już jest nieśmieszne, stary. Mają mieć osiemnaście lat i mieć ewentualnie warkoczyki, no.
Zobacz, osiemnastolatka z warkoczykami. No. I co, brzydko?
Nevada przesyła pięć złotych. Zobacz, co Bandura zrobił dzisiaj na streamie.
Tu brzydko akurat.
Link do YouTube.
No to akurat brzydko, ale... No tu ładnie. Tu też ładnie. Tu się nie wypowiem, bo to nie wiadomo. Tu też ładnie. Tak szczerze, najładniejszy warkocz, jaki widziałem. I zawsze mi się ta dupa podobała. Wiadomo, że jak była młodsza, to była Julia Tymoszenko. Czy wiadomo, że ona teraz jest spuchnięta i wiesz, i ma sześćdziesiąt lat, ale no ona kiedyś petarda w chuj była, nie? Jak byłem młodszy. No. Bardzo ładna, bardzo ładna kobieta. Młoda. No. Nie no, ona nawet tutaj jest milfikiem, stary. No. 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 No, zobaczmy, co niby odjebał na streamie.
Dawaj, dawaj, jedziesz. Widzisz tą żółkę?
Widzę.
Jedziesz z nim. Jeszcze nie udło. Dawaj, dawaj, musisz odgryźć. Ja też muszę. O kurwa, nie wolno.
<laughs> Ja! Nie mogę oglądać, kurwa, jaki oblek jebany. Jeszcze siedział minutę na tym streamie i żygał, kurwa, pod film. No kurwa. Człowieku, kurwa.
W smaku normalne jajko.
O.
Konsystencja jakbyś k***a złapał jeża i go sobie wsadził.
Flashbacki mu się z Wietnamu odpaliły. A.
No, no żywą istotę po prostu, z, z, takiego o, embrionka.
No nic, to gotujemy.
No.
Zaczynamy.
Idol, kurwa, nastolatków. Wow. Mm.
Motyw jest taki, no. Trzeba to wszystko przygotować, jakoś podać, żebyśmy mogli usiąść do kolacji.
No przecież Bandura oglądał, to zjadł zapiekankę do tego, a to może mu siadła na bebechy.
Fajnie by było pozostawiać po prostu.
Odcinku Sommer Strunga.
Nie!
Jemy.
Połknij to, kurwa.
Zjadasz normalnie, chłopie.
Mogę popis?
To jest embryo w środku, malutki kurczaczek.
Malutki kurczaczek.
Mm, dobry. Ja tylko sobie łyczka wziąłem takiego małego, żeby nie było.
Trzy razy miałem żygi w mordzie i trzy razy po, po, połykałem
Przyszedł.
Żeby nie było, jakiego wziąłem łyka. Tylko chciałem namoczyć usta, bo mi miałem suche usta.
Trzy razy miałem mordę w jajku, w żygach i trzy razy docofałem do tego. Kocham Bungee.
Ja bym zrobił tak. Macie produkty, niech każdy jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów, więc tak naprawdę jeden mogę przygotować ja, a każdy z was sobie wybierze po dwa.
Pierdol.
No i po prostu trzeba będzie musiał przygotować jakąś potrawę z tego. I oto kto...
No ja sobie wezmę jajo.
Na pewno chcesz jaja robić? No to ja się biorę za big, big boy.
Został mózg, ozory i nerka.
Mózg.
To ja ozory.
No i ja będę przygotował nereczki, które oczywiście umiem doskonale przygotować, ponieważ nieraz robiłem flaki. To smakuje trochę jak wątróbka.
To ja nie, no, jedyne co nie wiem.
Z cebuleczką. No nic, możecie używać tego, co jest dostępne
A oni potrafią gotować, kurwa, czy to jeszcze jest taki problem?
tych laptopów, no i co? No i lecimy z gotowaniem, tak?
Bez przepisów?
No.
Kompozycja własna.
Zamiast mięsa z burgera będzie mięso z mózgu i to będzie burger. Brain burger.
E.
Oraz...
Daj mi to, bo ja to zrobię fajnie. Zamienisz się ze mną za coś?
Ta,
Za ozory? Ja to zrobię w panierce.
Daj, co ty robisz? Solimy,
pachnie. Wołowego. Włączamy kulkę.
go roznieść, tak?
E. E.
I po tobie. To może już jest gotowe. Nie. No i co?
Ty robisz dalszą część.
Chyba stosować.
Wyłącz to.
Szybko, malutka. Salt biego trzeba tu zrobić. Tak zwana zaprawa. Dobra. No i wiesz, że nas kurwa główny... Śmierdzi się, śmierdzi, śmierdzi.
Ale jak on chce to, kurwa, wypiec potem w tej panierce? Przecież to za grube jest, żeby to... Że... Wiecie, o co chodzi, bo jak on zacznie to, jak on zacznie to smażyć, to jak on chce, kurwa, coś takiego wysmażyć? Jak a... Kurwa, da się to wysmażyć w ogóle? Chyba nie. To będzie surowe, kurwa, jakby ja jakby za często nie gotuję, ale ja bym nie powiedział nigdy, że można to wysmażyć, stary. Ludzie nie potrafią takich, kurwa, grubych steków, kurwa, co mają, nie wiem, z dwa centy wysmażyć, a on, kurwa, będzie, a on będzie jakąś salcesonkę, kurwa, z diametrem dziesięciocentymetrowym smażyć.
O, o ja... O kurwa.
Ja kiedyś miałem zapalenie jądra, bo za dzieciaka nad morzem w trampolinie jak był też skakałem i takie jajo miałem wielkie.
Dobra, kurwa, nie chcę tego znać.
Przysięgam wam, przysięgam wam.
To jest przepuklina.
Zapalenie jądra miałem. Zapalenie jądra miałem takie wielkie jajo.
Ale patrz, chłopie.
Nabrzmiały mu wargi sromowe, a chłop mówi, że będzie miał... A, chuj w to.
Ty będziesz miał dzisiaj danko. Oj, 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 Patrynia.
Kurwa, chłopie. Co to? Sosy różne do burgera. Ta, no tu jest barbecue, tu coś.
Ludzie, którzy jedzą steka well done, nie powinni być wpuszczani do steakhouse'ów. Szempix, kurwa, jakby zamknij mordę. Zamknij mordę. Zamknij, kurwa, łeb. Wiesz, Jak ty możesz się wypowiadać o guście i o smakach, kurwa, i o różnorodności, kurwa, kulinarnej w momencie, kiedy ty, kurwa, pijesz, pijesz, kurwa, amarenę pod żubrówkę? Wiesz, o co chodzi, nie? A stara ci codziennie robi, kurwa, rozgotowane ziemniaki. No. A pieroga to pierwszy raz widziałeś w miarę w porządku, kurwa, jak podglądałeś babcię, kurwa, jak wiesz. Jak poszła się wyszczać.
O! Dawaj to jądro.
No.
Oj, oj, oj! Że takie mięso pewnie musi w środku
Co ty mówisz, co mówię? Prawdę mówię.
dochodzić z chuj ile. No. Panowie, chyba tylko panierka tu się na razie robi.
Dobra, bułeczka jest gotowa, panowie. Zaczynamy składanie. Dobra, przede wszystkim musimy sobie zacząć od delikatnego sosiku.
Nie za dużo, bo jest ostry. Okej.
Wyłożymy. Ej, dobra, to jest, to jest marnotrawstwo, nie? Bo tu powinna być wołowinka, chłopie, sosik ty, amerykański.
No. Pomidorek.
Imo? Jutro nie pójdę na trening, nie?
Okej, daj na to mięsko.
Ej. Pomidorek. No i co, jajeczko, nie?
Nie ma szans, ja dziękuję.
Nie, bo zapijesz, daj obok.
I od razu wjeżdża drugie danie. Klasunia. Tu jeszcze szczypta soli trzeba. Leciutko trzeba.
Nie no, wygląda dziesięć na dziesięć, jest, serce mi pęka, bo jestem na diecie.
Naprawdę, kurwa, no wyglądam super.
Nie no, ja uważam, że to jeszcze przez ten sos i te wszystkie rzeczy, smaczki będzie dobre, ale to, co ono bał, przecież to jest surowe w środku.
O jajo. Jądro. Nie no, to panie było naprawdę pięknie.
Tak? Czekaj, jeszcze tutaj. Nie, zrobimy takiego szlaczka.
Wow.
I te voilà.
Wow! Ej, naprawdę mi teraz zaimponowało.
No.
C'est soit, c'est plaît!
Nie no, powiem wam, że to wygląda naprawdę kurwa.
Wygląda jak w drogiej restauracji.
No.
Mam nadzieję, że to będzie dobre. Dobra, surowe, ja muszę wygooglować.
Ej, no dobra, no przecież to wygląda pięknie.
Ło!
No wygląda ostro, nie?
O kurwa!
Ty rozjebany jesteś.
Ale wychodzi!
Nie ma opcji, że ja to jem, jesteś bani, ja mam dosyć tego kanału.
O, idzie, idzie.
O, o, ale, ale se dasz, Patryk, zaraz. Usta! To jest surowe mięso.
Panowie, może zacząłbym od burgerka, co?
Surowe mięso to jest.
Od burgerka może zacznijmy.
Na moje to powinieneś to wrzucić do gara, żeby się trochę ugotowało, ale już za późno, tak? Możesz nie połknąć, bo się potrujemy, ale no musisz pomielić, nie? Żeby było uczciwie, żeby się nie otruł.
Pomiel!
Możesz nie... Pogryź sobie jeszcze. Pomiel, pomiel chwilę. Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie. Smakuje ci biodro.
Jąderko!
Zajebiste. Hmm. To jest dobre. Nie, dobre. Żeby nie było.
Chyba.
Nowy masz kawałek nowy, no wypadł ci już. Dobra, zamiana danami teraz, zamiana daniami.
Tu z mięska, tu gryź.
No, no, a pierwsze wrażenie?
<laughs> Że jak się między kłami to się montuje ten mózg. Jest okej.
Ale burgerek dobry tam jest coś.
No nie no, bułeczka, sosik, wszystko jest.
Amerykański bułeczek jest wszystko jest testowane.
Jaja sobie ugryź.
Kurwa, to była... Ma rację z tym well done. Zamknij kurwa mordę. Dlaczego ty się kurwa wypowiadasz o konsumpcji mięsa? Jak jedyne kurwa mięso, które spożywasz na co dzień, to jest kurwa parówka wujka kurwa. No zamknij kurwa ten ryj no. Ile kurwa można no.
Bardzo dziękuję, że mnie tak ugościłeś. Ale odgryź to mięso, jak poczułeś zęby.
Ja wolałem chyba sam to ugryźć, zanim on to ugryzł, bo ja widziałem to, to, to tak.
O! Mm. Wygryź, wygryź, wygryź mięso, wygryź mięso! Wygryź mięso, mówię ci.
Tak jakbyś był dziki, że bierzesz to i tak
Jestem dziki, jestem dziki. Mięso, mięso. Dziki, dziki.
No to co, po przystawce? To zapraszam.
Danie będziemy teraz.
I on jeszcze ma te usta obrzygane, w chuj mnie to brzydzi, kurwa.
Dobrze, mamy to za sobą.
Nic widzowie, Jan przypalony, miałem też spróbować, ale...
Ludzie wybierający well done to gorsza rasa. Tu akurat racja. Człowieku, posłuchaj. Ty nie masz kurwa co wybierać. Ty na co dzień kurwa wiesz, wpierdalasz kurwa kebaba z surówką, czy surówkę z kebabem, bo to kurwa zależy jak ci turej zmierza. Zamiast sześć gramów baraniny masz już kurwa osiem, bo macie układ. Czemu ty się wypowiadasz kurwa o steakhouse'ach? Po co?
<laughs> Niestety zabrakło dla mnie kawałka. Ja bym to po prostu rzucił do garnka.
Wszystko razem?
No może pojedynczo.
Ale...
To sobie możesz kurwa wiesz, co najwyżej cycki se usmażyć.
Na czym?
No co?
Nie, wszystko, to może
Wszystko razem. No to żeby nie marnować czasu, gotujemy, a potem każdy sobie z tego przyrządzi swoje danie w własny sposób, doprawi i tak dalej. Ale po prostu ugotujmy to mięso. Ale dałbym taki limit dwie minuty.
piętnaście minut.
No k***, musi zostać skrócony, a raczej przyrodzenie, bo tak kulturalnie się Ale k***.
Jak to się odpalało?
Ale kutąg, ja pierdolę ty.
Ale je... ja dole, ty!
Jest taka tabaka w kuchni, że ja tak nie
Czy oficjalnie dzisiaj można ich nazwać pedałami, skoro jedli kutasa, czy nie? No nie wiem.
Robię, ja idę sobie zajarać. To i tak się, nie, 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 to masz się wrzeć, k***a, ty, praktykant.
Ej, skąd ty znasz takie słówka?
Bo ja kurwa tyle na kuchni robiłem, tyle że się nastałem, to ty sobie k***a nie wyobrażasz, chłopaku.
Którym kebabem? Ozor. Przecież dotykałem do śmieciu.
No co, gotujemy wszystko w jednym garze, a potem każdy przyrządzi na swój sposób, myślę.
No i to się będzie robić tak z dziesięć minut.
Czekaj.
No. Kurwa, ale będzie rosł.
Troszeczkę soli.
Nie,
Nie!
A.
Kostka rosoła.
Dobra, słuchajcie. <clears throat> Bandura kiedyś.
Tu gdzie twój charakter to największa broń jest, a odwagi nie powstydziłby się żołnierz. Mecz po mecze, chcemy więcej punktów w lidze. Tylko pierwsze miejsce i tylko tak to widzę.
O!
A dzisiaj opierdala kurwa kutasa z Ginoldem na odcinku.
To delikatnie.
Fajran!
Nie no, fajnie się robi. Może ktoś by chciał spróbować szumowinki.
Daj do szumowinka. Tu za na bułeczkę damy troszkę szumowinki.
No.
Syn.
Papier, kamień, kto je? Do jednego, do jednego.
Do trzech.
Do jednego.
Jak mężczyźni do jednego.
Do trzech, do trzech.
Do jednego!
Do jednego.
Do trzech.
Do jednego.
Widzicie, a wy mówicie, że Nikola miała najlepszy glow up. Więc no.
Trzy, cztery.
Ry.
Uf.
Myślę, że na pierwszy ogień pójdzie coś. To jest chyba nerka. Patek, patola.
Jest to...
Ozorek.
Najgorsze jest to, co oni kurwa robią, że oni kurwa nie wiedzą, jak przygotować to jedzenie, zamiast sobie sprawdzić w internecie, to kurwa odpierdalają tu jakąś dziwą, dziwną akcję. Chuj mięsa, to chuj, to dam w panierkę.
Dawaj, dawaj, rosół też trzeba spróbować.
No nie będziemy żałować.
Nie chcę wiedzieć, jak będzie smakował ten rosół. Co, zupka najpierw, tak?
Ty, ale to nie wygląda źle ogólnie.
<laughs>
Nie no, git rosół. To jest git.
To jest w ogóle luz.
Nie, to to jest serio.
To to, ty pierwszy czy ja?
Zapraszam. To ma konsysten- konsystencję wątróbki, a ja nienawidzę wątróbki od dzieciństwa. O łe. O łe, nie ma szans, nie ma szans, to ma zapach wątróbki.
Ja!
To jest jedyne, czego w życiu nie jem od piątego roku życia, jak mi jeszcze mój ojciec, jak mi dał spróbować wątróbki, wyżygałem ją i nigdy w życiu już nie zjadłem wątróbki. To jest żyganie, to jest od razu żyganie, to wezmę do buzi i się poż- już ten zapach czuję.
Wątróbka nie jest najgorsza.
Ten kawałek, nie ma du... Ten bierzesz.
To tylko nerka.
To tylko nera. Starczy, nie krusz tego, proszę cię. Trzy, cztery.
Dobra jest wątróbka.
Zaczynasz, masz kawałek już przygotowany.
Proszę.
No nie!
Ludzie to są rarytasy, wiecie, raz to k***a zapłaciłem.
O nie, to jest typowa wątróbka, to jest... To jest typowy zapach wątróbki. To jest mój jedyny strach, nie? To jest wątróbka.
Jedziesz, dawaj Dawid, bo naprawdę już trzeba iść.
To ma ten zapach.
Poddajmy temu ten, że trzeba mielić dziesięć sekund w ryju.
No dobrze.
To jest moje fatum z dzieciństwa.
Trzy, cztery.
Wątróbeczka z cebulką.
Gryź, Dawid, dwie sekundy. Trzy. Cztery. Gryź, pięć. Sześć. Siedem.
<laughs> Opluł się.
Nienawidzę was.
Jak? Od jeden do dziesięciu? Nie, akurat mnie to nie obrzydza.
Ja wątróbki nienawidzę.
Wszystko git, ale ten środek.
No.
No dobra. Ja też nie. Ja lubię wątróbkę, ale nie lubię żył i innych takich gówien.
Ja też nie lubię żyć.
Walaj. dziesięć sekund.
Nie, nie mogę tego, kurwa, nie mogę na to patrzeć, stary.
Ej, dalej!
Dwa.
Wygląda jak szynka.
Trzy, cztery.
Dobra.
Język krowi, od krowy.
Ona chłopie gówno tym mieliła.
Ten języczek taki przy...
<laughs> Na gówno to nie.
Jakby nie połykamy tego, bo to nie ma
<laughs> Będą szoty.
znaczenia, czy to połkniemy, czy nie, po prostu nie chcę być chorzy, nie?
<laughs> I kurwa idealnie. Tu jakiegoś kurwa pa do buzi <laughs> i bandura, który mówi, nie połykamy tego. <laughs> Nie chcemy być chorzy.
Gryź, gryź. To teraz to. To pierwszy. Trzy, cztery. O k***a. O ja p***ole, nie.
Nie, to akurat wygląda jak jakiś stek. To jest taki stek Wagyu A pięć.
To jest taki kurwa, e, nawet nie medium, tylko bym powiedział, jak się to na mniejszy stopień wysmażenia nazywa. Sous vide.
Rare.
To to ci robiłem.
Teraz już jestem w takim jakby stanie, że co mnie wsadził do mordy, wydaje mi się, że, że zjadłem najlepszego burgera świata i też bym się nim zżygał.
Ja tak samo, ja No to sprawa honoru. Trzy, cztery. Jedziesz. Nie krój, odgryź, odgryź. Jedziesz, końcówka. Dawaj, dawaj, jedziesz.
Widzisz tą żyłkę?
Widzę.
Jedziesz z nim.
Jeszcze nie udło.
Dawaj, dawaj, musisz odgryźć. Ja też muszę odgryźć. O k***i.
On ci już to zażygał twoją tą... A.
Gryź, pomyj go, pomyj go sobie, pomyj, jaki jest smaczny.
A!
No nie, no Dawid, no pomyj go. Dawid, chwilkę pomyj go, końcówę. Dawaj, teraz.
Ja pierdolę, kurwa! Jesteście obrzydliwi, kurwa!
Nie mogłem się przez chwilę wyprostować.
Bo to jest testosteron z byka.
Zobaczymy, jak ty to będziesz gryzł.
Trzeba odgryźć i pomielić, tak?
Ja się starałem mielić, ale niestety.
A on ma tą samą petardę, kurwa, ożyganą.
No, śmialiśmy się, Patryczku.
Aha.
O to. O tak. Jeszcze nie zacząłeś dobrze.
Ta żyła za...
Ej, no męczyłem mnie to
Patrz, kurwa, płyn
A jak specjalnie wyjebał resztę do kosza, żeby nie musiał już tego gryźć, kurwa, cwaniak.
spryskiwaczem, no co chodzi, człowieku?
Ej, normalnie jak to ugryzłem, to aż mnie... Nie no, może byśmy byli kucharzami, to szybko.
Ale zapach wanerki z wątróbką to było najgorsze kurwa, co doświadczenie.
Nie,
Nie, kończymy. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę.
No co, a my się zastanowimy, czy kiedyś sobie zjemy summer stringa, nie? Czy summer strangers.
Jo.
Ja mam dwa.
Trzy, dwa, jeden. Punch.
Dobra, ja bym chciał powiedzieć tak, po pierwsze jesteście popierdoleni, tak? A po drugie <laughs> jesteście, kurwa, obrzydliwi w chuj, ja pierdolę. No kurwa, gówno w chuj. Że wam kurwa nie wstyd.
Jest godzina piętnasta trzydzieści, randka jest o siedemnastej trzydzieści, więc mamy dwie godziny. No i musimy przygotować alfę.
Oglądamy to dzisiaj czy jutro? Czy już idziemy na G T A, a oglądamy to jutro?
dwadzieścia przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Co sądzisz o braciach Tate? Nigdy nie widziałem, jak wypowiadasz się na ich temat.
Bracia Tate to jest inspiracja dla średnio, jeśli, jeśli ktoś ich rzeczywiście bierze jako, wiesz, jako wyznacznik życiowy, to jest inspiracja dla mało inteligentnych osób. A... A, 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 a... Mają oczywiście dobre tejki. Wiesz, oni też się na każdy temat wypowiadają, więc mają dobre tejki, ale mają też, yy, kurwa, no, no fuj gówna przekazują, nie? Więc no. No. Czy widziałem, jak Tristan po polsku napierdala? Kurwa, stary, jakby to jest... Ja nie wiem, czemu polski naród jest na tyle zidiociały. Nie wszyscy oczywiście. Ale polski naród jest na tyle zidiociały, że kurwa, jakakolwiek osoba z zagranicy powie coś w języku polskim, to oni tak, o, ale fajnie powiedział po polsku. A on powiedział, do widzenia. O Jezu, mówi po polsku, zobacz, musicie zobaczyć, tato pa, mówi po polsku. No. Więc no. A to, że mają dobre tejki i spoko życie, którym imponują, jakby to nie zmienia faktu, że to, że to są skamerzy <clears throat> i e-sutenerzy, tak? Więc no. Jakby ludzie kiepscy z tego, co, co tam doczytałem. Yy, I tyle. No. Dobra, to pięciominutowa ankieta w donatach. Trzyminutowa. Kto wygra, to albo oglądamy, albo idziemy na G T A.
Ale to nie jest demokracja? Knedel, nie ma prawdziwej demokracji na świecie. Demokracja to kapitalizm w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. A kapitalizm to pieniądze. I to, czy ty przekonasz za jakieś pieniądze ludzi, żeby coś zrobili, czy sam te pieniądze wyłożysz, żeby ktoś coś zrobił. Tak wygląda prawdziwa demokracja. A jak nie, to wojna. I chuj w dupę. No. No. Czy wam też został taki dziwny posmak po tym filmie? No Kubi, ja rozumiem, że jak zacząłeś, że bandura tam opierdala petardę byka, to poszedłeś do jedynego byka, jakiego znasz i też mu zacząłeś opierdalać, ale to nie wszyscy tak zrobili. Nie mamy nic na języku, stary. Tak zwanej spuścizny. No. Albo jak na plebanii była ojcowizna.